Cztery złote. Tato, to ja Marcin, będę niedługo w Ełku z cyrkiem przyjeżdżam, zostałem klaunem, może się spotkamy, weź Gośkę ze sobą, to jej pracę znajdę,
O, o, o.
Cicho, cicho.
będzie doić wielbłądy. Tato, niedługo się zobaczymy, papa.
Pa, pa, pa.
Się odezwał?
Się odezwał? Cyrk.
Mówiłem ci?
Cyrk. Do ciebie przyjedzie.
W cyrku jest klaunem.
Syn!
Klaunem. Twój tata.
Klaunem jest?
Twój synek. Przyjedzie.
Marcin, tak?
Marcin.
Marcin.
No.
Już niedługo przyjedzie.
To i co, gra.
Przyjedzie do ciebie.
Przyjedzie.
O masz. O ja bym chuje, bym oddał wszystko, co mam.
Klaun.
No przyjedzie.
Przyjedzie.
Mój synek? Ale gra klauna?
No, w cyrku.
O Jezu, kochany.
W cyrku. No w Ełku.
No wiem, ale syn klaunem moim?
W te kurwa to Dorotka.
Ja pierniczę.
Czy to coś kurwy.
A się śmieję, kurde, bo...
I klaun w środku.
Elwira wpłacił cztery złote.
Klaun.
Janek kochanie, do C B mogę dziś do C B przyjechać i zostać na noc, ale wyjeb Gosię z mieszkania, skarbie.
O. Nie, nie wyjebie. Cię ze mną śpi.
Ja tylko chcę syna zobaczyć, kochany Gusiku.
Ze mną śpi dzisiaj.
Ja bym chciał choć na chwilę swego syna zobaczyć.
Przyjedzie.
Ale jaki klaun.
Nie mam syna.
No fajny klaun. Ja ostatnio widziałem.
Paweł Nowakowski kojarzysz z Irlandii?
Pawła tak, brygadzistą moim był.
Mówił, że sajderki razem popijaliście.
No.
To też cię ogląda.
Tak?
No.
Paweł, moim brygadzistą był. Paweł.
To mój syn klaunem?
Kurwa, tutaj byle kogo byś nie postawił.
Klaun.